D C I Laura McDonald, I'm your S I O. Chief Super has assigned me a D S Dodds.
Uh, that's me, ma'am.
Oh, OK. What have we got?
Uh, what? Someone's been murdered.
Uh, walk you through it, ma'am.
Just joined us from London. Yeah, this is Bath. Things are different here.
I'm going to solve cases in half the time with half the manpower and resources.
I'd appreciate it if you could nudge him towards early retirement.
It's time to put some serious pressure on our suspects.
We have suspects?
I just hope it doesn't come back to bite you.
I wonder. There's more to this than meets the eye.
Are you even a thing?
We've got the shooter.
But I want the killer.
Maybe we can get both.
Miasto Bath. Spokojne, eleganckie, pełne do starych budynków i zieleni, ale pod fasadą czai się zbrodnia. Właśnie tutaj wracają nietypowi detektywi. Twarda, nowoczesna inspektor McDonald i jej zupełne przeciwieństwo. Cichy, lekko nieporadny, ale bystry sierżant Dodds. Drugi sezon y, serialu McDonald i Dodds to kolejna porcja klasycznych zagadek kryminalnych w bardzo brytyjskim stylu. Każdy odcinek to nowa sprawa do rozwiązania. Morderstwo, tajemnica i oczywiście niespodziewane zakończenie. Nie ma tu brutalności, pościgów ani efektów specjalnych. Jest za to logika, rozmowy i powolne odkrywanie prawdy. Na plus nadal działa chemia między głównymi bohaterami. McDonald wnosi energię i bezpośredniość. Dodds urok starej szkoły. To ich różnice sprawiają, że serial się ogląda. McDonald działa szybko i zdecydowanie, Dodds analizuje i słucha. Razem zaskakująco skuteczny duet. Niestety druga seria traci troch, trochę na świeżości. Niektóre odcinki są przewidywalne, a zagadki wydają się mniej oryginalne niż w pierwszym sezonie. Niektóre dialogi też wydają się pisane trochę na siłę, jakby twórcy chcieli koniecznie przypomnieć, jak bardzo różni się McDonald i Dodds, mimo że wszyscy o tym dobrze wiemy. Wciąż jednak jest coś przyjemnego w oglądaniu tej serii. To taki kryminał do herbaty. Bez napięcia i stresu, bardziej łamigłówka niż thriller. Styl retro, piękne zdjęcia i spokojne tempo sprawiają, że film ogląda się z przyjemnością. Zwłaszcza jak ktoś lubi zagadkę w stylu Agaty Christie.